Działanie zdrowotne całej kurkumy jest naprawdę niesamowite. Od potencjalnego pokarmu, bo często go spożywamy w różnych potrawach, po środek, który wspomaga nas przy leczeniu nowotworów, a nawet po olejek, który wspomaga przy depresji i stresie. W tym wideo omówię Wam 10 zastosowań takich najbardziej popularnych, najbardziej znanych, na których były prowadzone badania, żeby właśnie wykazać to zastosowanie olejku z kurkumy. Więc jeśli podoba Ci się to, co robię, to subskrybuj kanał, jeśli spodoba Ci się to wideo, to wciśnij lajka, a więcej osób będzie mogło zobaczyć, trafić na to wideo i być może skorzystać. Pierwsze zastosowanie wspomaga osobę chorą w walce z nowotworem okrężnicy. I tutaj już Wam szybciutko przeczytam badania. Badania przeprowadzone w 2013 roku przez Wydział Nauk o Żywności i Biotechnologii w Japonii wykazał, że zarówno aromatyczny turmeron w olejku eterycznym, bo w olejku znajduje się właśnie ten składnik, jak i kurkumina, główny składnik aktywny kurkumy samej, mają zdolność do pomocy w walce z rakiem jelita grubego w modelach zwierzęcych. Musimy pamiętać, że większość badań było prowadzonych na zwierzętach, na ludziach jest bardzo mało, natomiast jest to bardzo obiecujący wynik, bardzo obiecujące badanie, ponieważ jeśli u zwierząt mieliśmy takie zadowalające wyniki, to również domniemamy, że u nas również mogą być podobne. Opublikowane wyniki badań doprowadziły naukowców do wniosku, że turmeron zawarty właśnie w olejku eterycznym w największych ilościach jest nowym kandydatem do zapobiegania nowotworom okrężnicy. Ponadto uważa się, że stosowanie turmeronu w połączeniu z kurkuminą może stać się silnym środkiem naturalnego zapobiegania rakowi jelita grubego związanego ze stanem zapalnym. Olejek z kurkumy pomaga również zapobiegać chorobom neurologicznym, takim jak m.in. Parkinson czy Alzheimer. Badania wykazały, że turmeron, główny bioaktywny związek olejku z kurkumy, hamuje aktywację mikrogleju, a mikroglej to rodzaj komórki zlokalizowany w mózgu i rdzeniu kręgowym, aktywacja którego jest sygnałem ostrzegawczym choroby mózgu. Więc fakt, że olejek eteryczny z kurkumy zawiera związek, który zatrzymuje tą szkodliwą aktywację komórek, jest niezwykle pomocny w zapobieganiu i leczeniu chorób mózgu. Olejek eteryczny z kurkumy potencjalnie leczy epilepsję, a na pewno zmniejsza różnego rodzaju napady.
Właściwości przeciwdrgawkowe olejku z kurkumy i jego seskwiterpenoidów zostały wcześniej wykazane na zwierzętach przy napadach indukowanych chemicznie. Nowsze badania z 2013 roku wykazały, że aromatyczny turmeron ma właściwości przeciwdrgawkowe w modelach ostrych napadów u myszy. Daje nam to informację, że jest to potencjalny środek do zmniejszenia napadów epileptycznych. Pomaga zmniejszyć zapalenie stawów i problemów ze stawami. Zmniejsza zarówno ból, jak i silnie działa przeciwzapalnie. Dlatego olejek ten jest znany jako jeden z najlepszych olejków eterycznych, który zawiera odpowiednie składniki na zapalenie stawów i problemy ze stawami. Olejek z kurkumy również poprawia zdrowie naszej wątroby. Wątroba jest naszym największym organem, który detoksyfikuje organizm. Badania wykazały, że kurkuma chroni naszą wątrobę przed stanami zapalnymi, a także ułatwia proces detoksyfikacji. Badania na zwierzętach wykazały, że enzymy antyoksydacyjne we krwi i surowicy badanych były zwiększone po podaniu olejku z kurkumy. Więc jest to bardzo dobra wiadomość i dowód na to, że kurkuma jest w stanie detoksyfikować nasz organizm, naszą wątrobę. Zastosowanie szóste to wspomaganie organizmu w walce z nowotworami piersi. Badania opublikowane w Journal of Cellular Biochemistry wykazały, że aromatyczny turmeron znajdujący się w olejku z kurkumy hamuje niepożądaną aktywność enzymatyczną i ekspresję niektórych hormonów w ludzkich komórkach raka piersi. Olejek z kurkumy może również zmniejszać ilość niektórych komórek białaczkowych. Jedno z badań opublikowanych w International Journal of Molecular Medicine dotyczyło wpływu aromatycznego turmeronu wyizolowanego z kurkumy na DNA ludzkich linii komórkowych białaczki. Badania wykazały, że turmeron powodował selektywną indukcję zaprogramowanej śmierci komórkowej w ludzkich komórkach białaczki. Jednak turmeron niestety nie miał tak pozytywnego wpływu na ludzkie komórki raka żołądka. Jest to jednak obiecujące badanie nad sposobami naturalnej walki z białaczką. Zastosowanie ósme jest dla niektórych może być nieco zaskakujące, ponieważ olejek z kurkumy zmniejsza znacząco stres i może w ten sposób również przeciwdziałać depresji. Badania wykazały, że może on pomóc w walce z dwoma niezwykle powszechnymi zaburzeniami nastroju – depresją i lękiem. Jako skuteczny olejek eteryczny na lęki i depresję może poprawiać nastrój i pozytywne uczucia. Dlatego warto sięgnąć właśnie po olejek z kurkumy, jeśli cierpimy z powodu niepokoju, silnego stresu, a także depresji. Dobrze jest go wtedy łączyć z innymi olejkami, na przykład olejkiem kadzidlanym czy innymi cytrusowymi, które poprawiają nasz nastrój.
Zastosowanie dziewiąte to na pewno wspomaga organizm przy przeziębieniach i wzmacnia naszą odporność. Dobrze wtedy mieć właśnie olejek z kurkumy, który działa przeciwwirusowo, przeciwzapalnie, przeciwgrzybiczo i używać go już na samym początku choroby. Wystarczy wtedy dodać kilka kropli olejku z kurkumy do dyfuzora, połączyć go z innymi fajnie pachnącymi i działającymi olejkami. Można również robić tak zwane parówki. Dobrze jest dodać też do kąpieli olejek z kurkumy, a także inhalować bezpośrednio z dłoni. I dziesiąte zastosowanie olejku z kurkumy, które mówi nam o tym, że olejek poprawia nam koloryt i zdrowie skóry. Pewnie zapytasz w tej chwili, czy jest on w takim razie dobry na twarz. Jak najbardziej, tylko musimy pamiętać o tym, żeby dobrze i odpowiednio rozcieńczyć olejek przed nałożeniem na skórę. Jeśli chcemy użyć olejku na problemy trądzikowe, bo też w takich przypadkach bardzo dobrze się sprawdza olejek z kurkumy, to możemy go nałożyć punktowo na dany problem i wtedy bez rozcieńczenia, ale dosłownie małą taką ilość. Najlepiej jest jednak rozcieńczyć, wtedy rozcieńczenie będzie po prostu mniejsze i nałożyć na problemy, które mamy na skórze. I to 10 zastosowań olejku z kurkumy. Olejków jest bardzo dużo, każdy ma naprawdę cudowne zastosowania. Kurkuma jest jednym z moich ulubionych olejków, więc jeśli nie masz jeszcze tego olejku, to sięgnij po niego, a na pewno w jakiś sposób Twój organizm skorzysta na jego cudownych właściwościach. Pozdrawiam i miłego dnia.